Cześć! Dzisiejszym odcinkiem rozpoczynamy cykl opowieści o relacjach biznesowych. Kiedy rozpoczynasz przygodę z własnym biznesem, w sposób naturalny wchodzisz w świat biznesowych relacji. Czym te biznesowe relacje różnią się od wszelkich innych, zwykłych relacji? No, różnią się tym, że w tym świecie, w którym zaczynasz funkcjonować, każdy ma jakieś interesy. Najczęściej one są jawne i wyraziste. I teraz chodziłoby o to, żeby umieć zadbać na tym rynku również o własne interesy. Bardzo różne podmioty funkcjonują wokół ciebie. Niektóre z nich są duże, niektóre z nich są małe. Niektóre mają większą pozycję, niektóre mniejszą. No i teraz chodzi o to, żeby jak najlepiej ułożyć się z nimi w konkretnych sytuacjach, wiedząc, jaką ty masz pozycję i wiedząc, jaką pozycję mają oni. No to zaczynamy. W tych relacjach możesz funkcjonować na 5 różnych sposobów. Popatrzcie na ten wykres. Oś Y pokazuje nasze interesy. Im jesteśmy wyżej, tym lepiej są one reprezentowane. Oś X pokazuje interesy drugiej strony. Im bardziej na prawo, tym lepiej reprezentowane są interesy drugiej strony. No i teraz patrząc na różne możliwości, które tutaj mamy, no to widzimy po pierwsze współpracę. To jest taka sytuacja, kiedy zarówno ja, jak i druga strona odnosimy duże korzyści z naszych relacji. Układem trochę innym jest dominowanie. To jest taka sytuacja, kiedy to ja osiągam duże korzyści, a druga strona niekoniecznie. Odwrotną sytuację mamy w uleganiu. Uleganie polega na tym, że to druga strona odnosi korzyści z relacji, ja niekoniecznie. Po środku gdzieś znajdowałby się kompromis. To taka sytuacja, kiedy obie strony trochę ustępują po to, żeby odnieść w sumie jakieś średnie korzyści. No i mamy piątą opcję, unikanie. To jest taka sytuacja, gdzie ani ja, ani druga strona nie odnosimy korzyści. Intuicyjnie każdy z nas czuje, że najfajniejsza jest współpraca, no ale ona nie zawsze jest możliwa. Chciałbym Ci teraz pokazać takie sytuacje, kiedy każda z tych pozycji może być wartościowa. Na początku zajmijmy się uleganiem, układem, który kojarzymy jako mocno niekorzystny. Kiedy warto ulegać? Więc wyobraźmy sobie, że rozkręcam powoli rzemieślniczą produkcję świec zapachowych albo mydła. Mam kilku klientów, mały sklepik. No i w pewnym momencie odzywa się do mnie ekskluzywna sieć. Ona jest dużym graczem, w związku z tym patrzy na mnie trochę z góry i proponuje mi bardzo niskie ceny.
No i jestem w stanie zgodzić się na taki układ, jeżeli wiem, że dzięki temu mogę wejść na większy rynek, a skoro dopiero zaczynam, mogę jakoś przeboleć to, że będę częściowo wykorzystywany, bo odnajduję inne korzyści, które dostrzegam w uleganiu. Jak widzicie, uleganie jest dobre tylko wtedy, jeżeli jest czasowe. Jeżeli ja w międzyczasie wzmacniam swoją pozycję i w pewnym momencie będę mógł rozmawiać z moim partnerem bardziej na równych zasadach. Przeciwną strategią jest dominacja. Wydaje się, że to wygodna pozycja i że fajnie jest być kimś, kto dominuje. No ale tak jak uleganie nie zawsze jest złe, tak też dominacja nie zawsze jest dobra. To, co jest kluczowe w dominowaniu, to to, żeby druga strona nie miała poczucia wykorzystywania. Dlatego, że biznes to jest sytuacja długofalowa i nie warto sobie czasem popsuć relacje przez to, że ktoś czuje się wykorzystany. No ale wyobraźmy sobie taką sytuację, kiedy mamy na przykład szkołę jogi, która funkcjonuje już od jakiegoś czasu na rynku. Mamy pewną pozycję i przychodzi do nas nowy instruktor, człowiek, który dopiero zaczyna. Chce się czegoś uczyć i zdobyć doświadczenie. Mamy prawo w związku z tym wykorzystywać swoją pozycję i na początku zaproponować mu trochę gorsze warunki. Oczywiście po pewnym czasie warto, uprzedzając być może nawet jego prośbę czy jego pytanie, podnieść jego status. Tak jak w uległości ważne jest, żeby to trwało jakiś czas, tak samo w dominowaniu starajmy się naszych partnerów podnosić do naszego poziomu, chociaż zawsze warto mieć trochę silniejszą pozycję. Unikanie. Wydaje się, że unikanie to taka strategia, na której nikt nie korzysta. To nieprawda. Są takie sytuacje, w których warto unikać. Na przykład, kiedy musisz odwlekać jakąś decyzję do czasu, aż się wzmocnisz. Dajmy za przykład fotografa, który prowadzi jednoosobową działalność gospodarczą, no i dostał duże zlecenie wykonania sesji dla wszystkich pracowników dużej firmy, ale warunek jest taki, że to wszystko musi się wydarzyć w przeciągu jednego dnia, dlatego że pracownicy nie mogą być odrywani od swoich zajęć dłużej. No i wtedy fotograf poszukuje jakichś partnerów, innych fotografów, którzy jednocześnie mogliby z nim w ciągu tego dnia wykonać te sesje portretowe. Dobrze jest w takiej sytuacji trochę poczekać, poodwlekać, żeby nie stracić tak dużego i fajnego zlecenia. Kompromis. Wbrew potocznym opiniom nie jest to strategia, która zawsze jest najlepszym rozwiązaniem. Stosujemy ją wtedy, kiedy temat ma dla nas małe znaczenie, kiedy mamy mało czasu i potrzebujemy zająć się czymś ważniejszym, albo kiedy chcemy zakończyć z kimś współpracę. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że jest dwoje wspólników, którzy prowadzili razem sklep internetowy. Na przykład sprzedawali kosmetyki i perfumy.
No i teraz nie bardzo się współpraca układa i chcą się rozstać. I wtedy muszą iść na kompromis. To znaczy na przykład podzielić się asortymentem tego sklepu. To znaczy, że jeden będzie sprzedawał tylko kosmetyki, drugi będzie sprzedawał tylko perfumy. Obaj trochę na tym tracą. Mogą się też podzielić klientami, ale to jest już dużo gorsze rozwiązanie. Najbardziej pożądaną relacją jest relacja współpracy. Taki układ to układ, w którym partnerzy traktują się na równi. No i nastawieni są na długofalową i owocną współpracę, która przyniesie im jak najwięcej korzyści. Te korzyści dotyczą oczywiście obu stron. Wyobraźmy sobie przykład grafika komputerowego, który tworzy od strony graficznej strony dla swoich klientów. Naturalną osobą do współpracy jest jakiś webmaster, czyli ktoś, kto buduje, tworzy strony internetowe. W takiej sytuacji korzyści są obustronne. Klienci się dublują, a pewnie po jakimś czasie grafik i webmaster zostaną wspólnikami. Współpraca to jest najpopularniejsza forma relacji w biznesie. Tego Wam życzę. A dzisiaj to tyle. Dajcie znać, jak się Wam ta treść podoba, komentujcie, lajkujcie, no i oczywiście subskrybujcie, bo to nam pozwoli rozwinąć ten kanał.